Dzień dobry, dzień dobry kochani. Przychodzę do Was z ciekawostką perfumową, taką pigułką perfumową. Otrzymałam flakon z pewną ilością soczku do przetestowania, by jak Boucheron. Wprawdzie te perfumy już mają status, no, niedostępnych, unikatu, ale generalnie marka jest godna polecenia. Zobaczcie, tutaj mam takie flakony, które w tej chwili są dostępne. Taki, to są z kolei starsze rzeczy, co widać, no ale wyglądają dobrze. No jak wszystkie marki jubilerskie, no, dbają o flakony. I oczywiście linia butikowa jest droższa, ale takie powiedzmy regularne produkcje perfumowe potrafią zaskoczyć ceną i jakością. Chociaż bywa i tak, że mają niektóre perfumy podobne do hitów. Natomiast te są naprawdę bardzo unikalne, podobnie te, zaraz Wam pokażę koreczek jak wygląda, bo to są właśnie ta dbałość o detale mnie po prostu fascynuje. Boucheron, taka wymowa. Pamiętajcie, O, U we francuskim wymawiamy jak U, H, C, H jak Sz, Boucheron, no i takie tam O na końcu. Wybaczcie, nie mam pewnie jakiegoś nadzwyczajnego akcentu, ale dlaczego na te perfumy chcę Wam zwrócić uwagę? Ponieważ powstały na 150-lecie firmy i na 20-lecie obecności tej marki na rynku perfumowym. I na tę okazję zrobił kompozycję zapachową taki szczególny podmiot, marka Givaudan, takie laboratorium. A w ramach tego laboratorium perfumiarzem, który pracował nad tymi perfumami, była pani Ursula Wandel. Już sprawdzam w notatkach, czy tak, Wandel. Także kochani, o, to moje notatki. Duża ciekawostka. No, cudny flakon, godny polecenia. A teraz zapach. Drzewny, wytrawny. Moim zdaniem pachnie jak Delice Cartiera, chociaż skład wygląda inaczej. Fragrantica podaje, że tu jest kwiat pomarańczy i osmantus i paczula, ale że głównie cedr z gór Atlas. Także kochani, szukajcie właśnie różnych perfum, kierując się nie tylko tym, co jest głośno promowane, ale czasem właśnie warto trochę poczytać, doczytać, dowiedzieć się, jaki podmiot stoi. No, jubilerskie marki zawsze robią dobre perfumy, no, na przyzwoitym poziomie. A bywa, że cena jest katalogowa. Także tyle, kochani, pa pa!